zginiemy, na kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, masz marz Marsz, marsz Dąbrowski, w ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączy się z narodem. Masz, marsz Dąbrowski, w ziemi morskiej. Złączył się z narodem Przejdzie Wisłę, przejdzie Martę będzie Polakami Dał nam przykład, bo na partę Jak zwyciężać mamy nasz nasz Dąbrowski Z ziemi włoskiej do Polski Za Twoim przewodem złączył się Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej na Polski, Za swoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czerniecki do Poznania, Po szwedzkim zaborze, Dla ojczyzny ratowania Wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi ziemi do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się.